Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Karmelowaty, a to jest odcineczek z komputerem za, już wam mówię ile, za tysiąc sześćset złotych, tak plus minus. <laughs> Ym, tutaj mamy mm, w tym komputerze Ryzena trzy tysiąc dwieście. Jest to procesor pokroju i piątki czwartej generacji, coś tego typu, ale jest już pod nową podstawkę M cztery, którą możecie po-, później sobie ulepszyć o lepszego Ryzena, troszkę dopłacić i mieć lepszego Ryzena z czasem. Yy, znalazłem taką płytę Biostar Racing B trzysta pięćdziesiąt E T dwa. Okej, jest sobie zwykła płyta, chyba nie ma M dwa z tego co tu widziałem, więc M dwa sobie tutaj nie zamontujecie. No ale co wymagamy za taką kwotę? Dalej mamy G T X dziewięćset osiemdziesiąt cztery giga. Jest to nadal dobra karta, jedna z lepszych, tak jak można sobie wybrać w tej kwocie. Więc moim zdaniem się opłaca. No i lecimy do kolejnego podzespołu. Kolejnym podzespołem będzie pamięć RAM Adata X P G Gaming, y, Gamix D dziesięć. Y, nowa oczywiście, tak samo jak procesor. Procesor też jest nowy. No i macie nawet jeszcze boksowy cooler do niego. Pamięć RAM jest nowa, karta nie jest używ-, karta jest używana, płyta to samo. Pamięć RAM jest nowa, dysk S S D też. Goodram sto dwadzieścia giga, C L sto. Zwykły, e, S S D na system, nie jest on najlepszy, ale po prostu jest tani. Tutaj mamy W D czy Tashi lub Seagate siedemset pięćdziesiąt giga, pięć tysięcy czterysta obrotów na minutę. Dysk taki, żeby po prostu przechować sobie wszystkie dane lub gry. No, w sensie dane gry to to samo. No więc kolejnym podzespołem będzie Chieftec G P A cztery pięć zero S osiem. Chciałem dwa razy G P A prze-, przeczytać tak jak tam jest napisane. czterysta pięćdziesiąt watów. Wystarczy do tego zes-, zestawu, więc okej. Znalazłem jeszcze taką płytę, yy, płytę, tak, tak Oliver. Yy, to jest obudowa Silentium P C Gladius M trzydzieści pięć. Yy. I nie, tutaj lekko jest wgnieciona, tutaj gdzieś. Tutaj może miała jakąś gniotkę czy coś. Nie, tutaj nie ma wgniotek. No, płyta jest po prostu... Yy, płyta. Czemu mi się myli obudowa z płytą? Nie wiem. Yy, ta obudowa jest po zwrocie, bo nie wiem, coś się tam stało, nie wiem, nie podobała się obudowa, nieważne. No i jest za sześćdziesiąt złotych wystawiona.
Bez, bez, tego, bez tej złotówki. Więc za, jak za taką obudowę to jest tanio, a jest obudowa pomieści wszystkie podzespoły, jest w miarę ok. Więc co tu więcej mówić? To wszystko w tym wirtualniku. O kurde, powiadomienie z telefonu, przepraszam Was. Ale teraz przechodzimy do konkursu, który był na For Life'ie i na Pylife'ie. Pylife'ie. No więc tak, tutaj mam, sobie skopiujemy link z For Life'a. No i szukamy, co będzie. Yy, dobra. Yy, mój komentarz to nie. Biorę udział Tomek yy, K X. <laughs> No nie będę czytał. Tomek po prostu. Yy, że mam nagrywać jakieś B hopy z C S A czy recenzję M T A, ser-, serwerów M T A. Fajnie, zgarniasz nagrodę, która była w tym odcinku. Zgłoś się do mnie na, w komentarzu albo nie wiem, Discord, na naszej grupie Discordowej, jeżeli ktoś tam nie wbił, to, to zapraszam. A teraz Pylife. No co z PyLife'a powiedzieć? Mało osób wzięło udział. A więc w tym odcinku, co jest teraz, mm, piszcie właśnie, że bierzecie udział, swój nick i musicie dać lajka pod filmem. To by było wszystko w tym odcinku, żeby po prostu, no bo tutaj jest bardzo mało osób napisało. To jest jeden z tych odcinków z PyLife'a, który jest przez mniejszą, mm, mniejsze grono osób oglądany, więc nie wiem czemu. Może dlatego, że jest nas dwóch w tym odcinku, nie wiem, nie mam pojęcia. No ale to było na tyle w tym odcineczku. Siema i cześć.